Agnieszka Koster-Dudkowska, witam Państwa w poniedziałek dziewiątego stycznia. Zapraszam na Jawor Express. Miasto Jaworzno drugi raz podchodzi do tematu roweru miejskiego i ogłasza przetarg.
Gmina Miasta Jaworzna ogłosiła przetarg na dostarczenie i obsługę systemu roweru miejskiego w naszym mieście. Jeżeli przetarg zostanie rozstrzygnięty pozytywnie, to do Jaworzna trafi dwieście rowerów. pięćdziesiąt z nich będzie można wypożyczyć krótkookresowo, a sto pięćdziesiąt długoterminowo. Ponadto w mieście zostanie zamontowana infrastruktura dwudziestu stacji bazowych na terenie całego Jaworzna. Jeżeli wszystko dojdzie do skutku i się uda, to w mieście będzie więcej rowerów i parking rowerowy pod Płaszczką będzie miał w końcu sens, a mieszkańcy Jaworzna będą mogli jeszcze bardziej prężnie korzystać z uroków velostrady czy innych ścieżek rowerowych na terenie Jaworzna. Miejskie rowery elektryczne będą dostępne dla wszystkich zainteresowanych mieszkańców, w tym także dla osób niepełnoletnich. Usługa ma być dostępna całodobowo, zgodnie z cennikiem, który będzie obowiązywał. Według internetowej ankiety przeprowadzonej na stronie miasta w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ponad połowa respondentów, których było prawie trzystu, opowiedziała się za długoterminowym wynajmem rowerów. Najwięcej osób uznało, że optymalną miesięczną ceną wynajmu pojazdu jest kwota w przedziale od trzydziestu do pięćdziesięciu złotych. Jeśli przetarg zostanie zakończony zgodnie z planem, rowery mogą zostać dostarczone do Jaworzna na początku drugiego kwartału bieżącego roku, chociaż termin ten może ulec zmianie z przyczyn niezależnych od urzędu. To już drugi raz, gdy Jaworzno ogłasza przetarg na system roweru miejskiego. Pierwszy raz miał miejsce na przełomie dwa tysiące osiemnastego i dziewiętnastego roku i wówczas udało się wyłonić wykonawcę, który jednakże po pewnym czasie wycofał się z realizacji zadania. Mamy nadzieję, że tym razem również uda się wyłonić wykonawcę, który dopełni powierzone zadanie i mieszkańcy Jaworzna będą mogli cieszyć się rowerem miejskim.
Święto Trzech Króli w Jaworznie obchodzone było hucznie i w wielu miejscach, między innymi na rynku czy Podłężu, mieszkańcy mogli dołączyć do orszaków.
Kościół rzymskokatolicki świętuje szóstego stycznia objawienie pańskie, zwane też Epifanią lub Dniem Darów Królewskich. W Polsce przyjęło się mówić, że to święto Trzech Króli na okoliczność hołdu, jaki złożyli mędrcy lub królowie ze wschodu nowonarodzonemu Dzieciątku Bożemu. Dla upamiętnienia tego wydarzenia od dwa tysiące dziewiątego roku szóstego stycznia ulicami polskich miast i wsi wędrują orszaki Trzech Króli. W tym roku będzie owych orszaków w Polsce około siedmiuset pięćdziesięciu.
Po raz pierwszy orszak wyruszył ulicami jaworznickiej parafii na Podłężu. Dla wiernych to publiczne wyznanie wiary ma więc to wydarzenie szczególny wymiar.
Dzisiejsze święto nas poucza, że Chrystus się objawił każdemu człowiekowi. To jest dzień wielkiej radości dla nas, chrześcijan, nie tylko dla całego świata, bo mędrcy nie byli ludźmi wierzącymi, nie znali Mesjasza, ale radowali się. Orszak to jest wielka radość. Chcemy manifestować radość, że Bóg jest z nami, że Bóg, który stał się człowiekiem, radość przynoszącą światu, jest z nami. Chcemy radować się. Te piękne stroje, ta radość ma dzisiaj wybrzmieć w całym świecie i dlatego my chcemy tak zaśpiewać, bo kolędy polskie to piękne, wiele radości, wiele ciepła, wiele uczuć pozytywnych. Tego dzisiaj tak świat potrzebuje. Dlatego chcemy w orszaku iść, aby radować się, bo Pan jest z nami, radość jest z nami, pokój chcemy zanieść światu, którego też tak potrzebuje dzisiaj świat.
Tacy władcy świata, monarchowie ukłonili się naszemu Panu Jezusowi. No to jest, no to ja, jaki taki marny człowieczek, no to tym bardziej muszę być na takim orszaku.
Istota jest taka, żeby po prostu wyrazić swoją radość z tego, że jesteśmy chrześcijanami, z tego, że idziemy do naszego parafialnego Betlejem, pokłonić się Panu Jezusowi i zapraszamy wszystkich do tej radości. Można jej powiedzieć, wszystkie ręce na pokład do wyrażenia tejże radości, prawda? Dlatego im barwniej, im kolorowo, im więcej ludzi, im więcej ludzi poprzebieranych. Mogą być zwierzęta, no tutaj akurat nie mamy, czy różnego rodzaju orkiestry, zespoły. Wszystkie ręce na pokład. Wielka radość z tego, że jesteśmy chrześcijanami, idziemy do Betlejem za przewodem gwiazdy, tak jak trzech mędrców ona prowadziła, tak my idziemy również za tą gwiazdą do Betlejem.
Orszak otwierała gwiazda, po niej szły anioły, trzej królowie i wierni w papierowych koronach. Orszak wędrował do kościoła parafialnego. Trzem królom lub jak kto woli trzem mędrcom lub magom imiona Kacper, Melchior i Baltazar nadano dopiero w dziewiątym wieku. W trzynastym wieku Wenecjanin Marco Polo w swym opisaniu świata wspomina trzech magów z Persji, którzy złożyli pokłon małemu Jezusowi. Ofiarowali mu złoto, kadzidło i mirę. Dzieciątko przyjęło dary, po czym wręczyło magom zamkniętą puszkę, w której znaleźli magowie mały kamyk. Był to więc znak, aby byli silni i wytrwali w wierze. I takie też przesłanie przetrwało do współczesności. W Jaworznickiej Kolegiacie pod wezwaniem świętego Wojciecha i świętej Katarzyny w święto Trzech Króli po mszy świętej o godzinie dwunastej wierni udali się w orszaku na rynek. Orszak otwierała górnicza orkiestra Dęta, po niej szedł Gwiazdor i Trzej Królowie. Na rynku wszyscy wspólnie z wiernymi kolędowali. Tegorocznym orszakom Trzech Króli przyświeca hasło Niechaj prowadzi nas gwiazda. Hasło to odnosi się do gwiazdy betlejemskiej, którą ujrzeli Trzej Królowie. To ona wiodła ich do Bożego Dzieciątka. Wprawdzie zwykło się mawiać o gwieździe, którą ujrzeli Trzej Królowie, ale jak udało się odkryć z początkiem szesnastego wieku, było to zaskakujące zjawisko astronomiczne. W tysiąc sześćset trzecim roku jeden z najwybitniejszych astronomów w historii, Niemiec Johannes Kepler, zauważył na niebie intensywne zjawisko świetlne. Była to, Koniunkcja Jowisza i Saturna, czyli planety te znajdowały się w jednej linii prostej z punktu widzenia obserwatora. Dało to wrażenie, jak gdyby na niebie pojawiła się jedna wielka nowa gwiazda. Takie zjawisko zdaniem Keplera pojawiało się na niebie raz na siedemset dziewięćdziesiąt cztery lata. Tak też było w siódmym roku przed naszą erą. To właśnie jego zdaniem była gwiazda betlejemska. Niektórzy historycy uważają więc, że Chrystus narodził się najpewniej w szóstym roku przed naszą erą. W orszakach Trzech Króli istotną rolę odgrywają oczywiste postaci trzech króli. Z pewnością tak istotnych ról nie powierza się bez namysłu. W tym wypadku decydują nie tyle zdolności aktorskie, co przymioty charakteru, może nawet pozycja we wspólnocie parafialnej. Czy się mylimy? Sprawdzamy na przykładzie orszaku z Dąbrowy Narodowej.
Raz, że faktycznie ci panowie mieli ochotę odgrywać rolę tych króli. Bardzo ciężko jest namówić mieszkańców, to fakt. Ale z drugiej strony są osobami, które bardzo czynnie biorą udział w życiu tego klubu, czyli uczestniczą w naszych kawiarenkach i nie tylko w różnych spotkaniach, i dlatego zawierzyłam im i powierzyłam rolę króli w naszych jasełkach.
Super. Już któryś, piąty albo szósty.
No, taka tradycja. Myślę, że mamy tutaj zgrany zespół i, i staramy się razem tutaj, że tak powiem, też służyć społeczności lokalnej.
Król, król Melchior został królem, ponieważ jego osobiste dzieci są aniołkami bądź pastuszkami, więc taka rodzinna już tradycja.
Orszak wyruszył o godzinie szesnastej z remizy tamtejszej Ochotniczej Straży Pożarnej. Otwierali orszak druhowie O S P z pochodniami. Za nimi szła gwiazda, trzej królowie, pastuszkowie i liczni parafianie. Po drodze do przykościelnej szopki orszak zawitał do wspólnoty Betlejem. Wedle najdawniejszych tradycji królowie mieli być Persami. Mogli nie być wcale królami, a mędrcami, perskimi kapłanami, znawcami nauk tajemnych, czarownikami, magami, astrologami, czy wreszcie nawet tłumaczami snów. W pierwszych wiekach chrześcijaństwa uznawano, że było ich dwunastu. Natomiast na malowidłach z rzymskich katakumb w drugim i trzecim wieku przedstawiano dwóch, czterech lub sześciu magów. Do współczesności w Egipcie uważa się, że przybył do Jezusa orszak składający się z sześćdziesięciu mędrców. Już jednak na początku trzeciego wieku pojawia się przekonanie aktualne do dzisiaj, że owych mędrców króli było trzech. Ich rody wywodzi się od trzech potomków Noego, reprezentujących trzy kontynenty: Azję, Afrykę i Europę. Benedykt szesnasty pisał, że byli oni poszukiwaczami prawdy, którzy mają znaczenie dla wszystkich czasów.
Kolędnicy z Betlejem odwiedzili mieszkańców bloku socjalnego w Jaworznie przy ulicy Północnej, aby przyjść z dobrą nowiną o narodzeniu Jezusa. To tradycyjne kolędowanie odbywa się co roku i jest organizowane przez wspólnotę Betlejem.
To już jest nasza wieloletnia tradycja, od wielu, wielu lat tutaj przychodzimy i przyznam, że w okresie Bożego Narodzenia jest to jedno z naszych ulubionych miejsc, do którego przychodzimy z orędziem o Bożym Narodzeniu.
Witajcie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No.
Dobrze, żeście są. Tradycyjnie, jak co roku, trzej królowie, którzy przybyli do Betlejem wczoraj, złożyli dary, trochę odpoczęli, trochę się przebrali w nowe szaty, bo mieli takie umorusane, że się już na nic nie nadawały. Trzeba to było do hasioka wyrzucić wszystko.
No podstawowa nowina to jest taka, że Bóg się narodził na świat i to jest wciąż aktualne, to nie jest tylko historia, a skoro On się narodził i stał się człowiekiem, to widać, jesteśmy mu bardzo drodzy, a rodzi się po to, żebyśmy się też mogli na nowo narodzić. I myślę, że głoszenie tego w takich trudnych miejscach, a na, takim na pewno miejscem jest blok socjalny, no jest rzeczą ważną. I myślę, że jeśli już możemy mówić o jakiejś misji Kościoła, no to podstawowym miejscem, gdzie ta misja ma być realizowana, to są właśnie takie miejsca.
Dzisiaj Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna.
Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, co by wam się darzyło i mnożyło? Wszystko boskie stworzenie! Co byście mieli tyle wołków, ile w płocie kołków, tyle cieliczek, ile w lesie jedliczek, tyle dzieci, ile przy piecu świeci. Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok. Co by was nie bolała głowa ani
Europejskie rolnictwo przedstawia się na bardziej zrównoważone. Polska już teraz zużywa mniej nawozów i środków ochrony roślin.
Sektor rolno-spożywczy jest bardzo istotny, jeśli mówimy o zmianach klimatycznych i o podejściu do środowiska, bo z jednej strony rolnictwo jest ofiarą tych zmian, mówię tutaj o suszach czy, czy jakichś zjawiskach ekstremalnych, pogodowych innych, a z drugiej strony przyczynia się, mam tutaj na myśli emisyjność. I uwzględnienie takiego podejścia zrównoważonego pozwala na to, żeby zamykać ten cykl i z jednej strony pomóc rolnictwu, żeby nie było tą ofiarą, a z drugiej strony pomagamy w kontekście bezpieczeństwa żywnościowego. Europejski Zielony Ład przyniósł wiele wyzwań. To są konkretne cele dotyczące obniżenia stosowania środków ochrony roślin, obniżenia na, na, stosowania nawozów, czy postawienie na rolnictwo ekologiczne. I to są takie główne rzeczy, które, które dotyczą zmian kierunkowych w polskim rolnictwie. Wybrzmiewa to mocno w planie strategicznym wspólnej polityki rolnej, ale mamy tam ponad dwadzieścia pięć miliardów euro na to, żeby wspomóc realizację tych celów. To jest taki plan, który jest najważniejszym dokumentem wdrażającym Europejski Zielony Ład w Polsce. Mając na uwadze Przepisy przychodzące z Komisji Europejskiej, mam tu na myśli strategię od pola do stołu i strategię na rzecz bioróżnorodności, które są związane mocno z Europejskim Zielonym Ładem i te wyzwania, które tam są, takie ambicje nazywane też celami w sumie politycznymi. Polska właściwie jest w dobrym położeniu, ponieważ zużywa mniej nawozów, zużywa mniej środków ochrony roślin, ma dobrą glebę. Myślę, że tutaj jakby wyzwania są na poziomie europejskim dużo wyższe. My jakoś sobie poradzimy. Polski wkład w realizację celów Europejskiego Zielonego Ładu wygląda trochę inaczej. Polska wyliczyła na przykład, że dla obszarów ekologicznych będzie to siedem procent, nie dwadzieścia pięć procent, dla stosowania antybiotyków będzie to dziesięć procent. Przy stosowaniu, przy obniżaniu stosowania nawozów i stosowania środków ochrony roślin tutaj są troszeczkę trudniejsze wyliczenia, bo ambicje są dosyć wysokie, natomiast też są wprowadzone na przykład ekoschematy, które będą pozwalały na to, żeby pomóc w realizacji tych celów.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Jawor Ekspresu. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia już jutro.